Zobaczymy, czy uda mi się znaleźć z powrotem na publicznym basenie. I no dupa.
Welcome to Gun Game.
The Backrooms, czyli nie wiem, jak to się nazywa.
For every one kill, the weapon changes. The first to kill with all weapons wins.
Backrooms? Nie mam pojęcia, jak to nazwać. Lecimy. I no szybko. Jak najszybciej trzeba broń zdobyć. Kurde, z tym pistoletem będzie ciężko. Jakim cudem ja trafiłem? To ja nie wiem. Strzelba. Krótki dystans. Muszę być na krótkim dystansie teraz. Chociaż na tej mapie to może być ciężko. Jeszcze jakieś opcje musiałbym wyłączyć, bo cały czas widzę, że efekt ziarna jest włączony. Kurde. Next. Trafię stamtąd? Nie. Ktoś chyba padł. No to będę miał sporo materiałów na YouTube'a. Słyszałem cię. Gdzie mi się kurna wychylasz? Franco jedna. O, jakie emocje. Fiu. Muszę powiedzieć, że chyba jestem tym całkiem dobry. Biorąc pod uwagę, że gram z botami, to na pewno. To jest strzelba, nie? Chyba.
Lubię takie mapy chyba. Faktycznie. Aj, dobra, oberwałem. Trudno. Okej, no to lecimy dalej. Chociaż nie lubię, jednak nie lubię. Te mapy są zbyt prymitywne. Serio? Nie mógł mnie trafić? Naprawdę nie mógł mnie trafić? Z karabinka? Kurwa! Przepraszam. Ech. Z pistoletu ciężko trafić. Trzeba biec tam, gdzie słychać strzały. Tam ktoś padł, czyli tam ktoś może być. Nasłuchiwać dźwięków. Dobra. Dałem radę. Ło! Chyba rewolwer mam. Nie. Aj, miałem. Nie no, mam chyba rewolwer, zdaje się. Tak, mam rewolwer. No to teraz będzie trochę fajnie, bo rewolwer jest dość mocny. Jednym strzałem mogę kogoś zdjąć. Ciekawe, czy uda mi się go zajść od tyłu. W takiej odległości wątpię w to, ale może się uda. Spokój. Tutaj padł. Nie, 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 ja tak się łatwo nie dam. Chyba że mnie zaskoczy jebaniutki. No, zaskoczył. Nie zdążyłem strzelić. Ach. 21. Mam jeszcze godzinę czasu. Mógłbym przerwać nagrywanie, zacząć to montować. Dobra. Od tyłu to żadna umiejętność.
Ale musiałbym popracować nad ustawieniami jeszcze, bo coś mi się wydaje, że w tych ustawieniach jeszcze czegoś brakuje. Mam wyłączone może low, motion blur, graphics, epic, anti-aliasing, shadows, effects, reflection. Coś tutaj jest takiego, co powinienem wyłączyć. Dobra, akurat się skończyła gra. Dobra, ja się rozłączam. Czołem ponownie z tej strony John Rambo. Kolejna mapa, zdaje się rosyjski budynek. Team Deathmatch. Chyba, czyli każdy na każdego. Ja jestem Ray Sat, cokolwiek to znaczy. Dobra. Don't fuck with me. Dobra, idziemy z latarką. Będziemy lepiej widoczni, ale przynajmniej ja też będę lepiej widział. Mam strzelbę i nie zawaham się jej użyć. Ale mapy są genialne, kurna. Kurde! Może z takiej odległości niepotrzebnie waliłem z biodra. Niepotrzebnie waliłem ogniem. Niepotrzebnie waliłem ogniem celowanym. Tak, z góry. A ja sobie włączę latarkę. Chociaż latarką będę bardziej widoczny, fakt faktem. Ale poprawili znacznie grywalność ogólnie. Dostał czy nie? Ten dostał na pewno. Tamten nie dostał chyba. Tamten się... Dobrze, dostał. Pieprzam stąd. Aj, dostałem od tyłu. A! Każdy filmik to będzie chyba osobna mapa. Co? Za moment. Ogarnąłem system sterowania, jak widać całkiem dobrze. No, będę musiał synowi naszykować picie za chwilę. Na dół. Ja stąd nikt nie przejdzie, nie? Najwyżej od góry. Nie ma tak, frajerze! Będziesz mi się tu czaił. O kurwa. Coś tu jest?
To się nazywa ASG na ostrą amunicję. Zaraz ci picie naszykuję, kotek. Synek, co ja gadam, kotek, synek. Tylko musiałbym się gdzieś... Kurde, nie trafiłem, dobra. Uśmiem nagrywanie i za chwilę się wracam.